Cześć, z tej strony Tomasz Czuba i serdecznie witam Cię w drugim odcinku naszej serii Renowacje trzysta sześćdziesiąt pięć z C I Computer Install. Z dzisiejszego odcinka dowiesz się, jak wygląda samoobsługa pracownicza w systemie Enova trzysta sześćdziesiąt pięć. Serdecznie zapraszam Cię do obejrzenia dzisiejszego odcinka. Zanim zdecydujesz się na wdrożenie jakiegoś oprogramowania, to przede wszystkim odpowiedz sobie na pytanie, czy posiada on funkcjonalności, które zdecydowanie ograniczą mój czas oraz energię poświęconą na pracę. I taką jedną z tych funkcjonalności zawartą w systemach kadrowo-płacowych jest tak zwana samoobsługa pracownicza. I nie wszędzie ona jest i nie wszędzie ona wygląda, em, w ten sam sposób. Chciałbym Ci pokazać, jak wygląda taka samoobsługa pracownicza w systemie Enova trzysta sześćdziesiąt pięć w module Kadry i Płace. Tutaj mamy do dyspozycji tak zwane dwa pulpity, pulpit pracownika oraz pulpit kierownika. Ale zanim do tego dojdziemy, chciałbym Ci zaprezentować krótką rozmowę, która zazwyczaj pojawia się w wielu działach kadr, e, bądź, e, pomiędzy pracownikiem a jego kierownikiem.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Bo ja chciałem wziąć urlop. A, i może mi pan wydrukować pasek z wypłaty, bo gdzieś zgubiłem? A wie pan co? Najlepiej z trzech ostatnich miesięcy.
Panie Kowalski, ile ja będę Panu drukować te paski wypłaty? Non stop drukuję i drukuję. Dobrze, już dla Pana drukuję te paski wypłaty, a jeżeli chodzi o urlop, proszę uzupełnić wniosek i przynieść mi go podpisany.
Dobra, dzięki.
Do widzenia. Kowalski, gdzie Pan jest? Nie ma Pana w pracy, a nie widzę żadnego podpisu na liście obecności.
No dzień dobry, no, no ja mam urlop. Przecież, przecież przyniosłem panu wczoraj wniosek.
Jaki urlop? Ja żadnego wniosku nie widzę. Proszę się zjawić teraz w pracy. Dziękuję. Ginące w setkach dokumenty i drukowane w setkach dokumenty. Myślę, że to jest zmora praktycznie każdego pracownika, e, działu kadr w każdej firmie. E, I ten dialog, który przed chwilą, e, zobaczyłaś, no myślę, że też go znasz, e, z autopsji. Bardzo częsta sytuacja, gdzie pracownicy przychodzą do nas, wymagają od nas, em, e, jakichś dokumentów do wydruku, głównie pasków wypłat. Em, e, jest problem z jakimiś zaginionymi wnioskami, pracownik twierdzi, że go złożył, my go nie mamy u siebie. I takich sytuacji jest naprawdę bardzo dużo, więc wybierając ogólnie system kadrowo-płacowy, po raz kolejny zwrócę uwagę na to, że, żeby wybierać go z głową i żeby on zawierał jakieś rozwiązania, które pozwolą nam takie sytuacje ograniczyć bądź w ogóle totalnie wyeliminować z naszej pracy. I takim jednym z systemów jest system Enova trzysta sześćdziesiąt pięć i moduł kadry i płace, który zawiera tą samą obsługę pracowniczą w postaci pulpitów pracowniczych oraz pulpitów kierowniczych. Zacznijmy od pulpitu pracownika. Czym on jest, z czym to się je, jak on funkcjonuje i jakie problemy może, y, dla nas rozwiązać.
Pulpit pracownika. Tak naprawdę każdy z Twoich pracowników po wdrożeniu tego rozwiązania uzyskuje indywidualny login oraz hasło do takiego pulpitu. I do takiego pulpitu może zalogować się na dwa możliwe sposoby. Może otworzyć przeglądarkę internetową, wpisać swoje dane logowania i już tam jest. Może też skorzystać z aplikacji na urządzenia mobilne z systemem Android, na przykład na tablet bądź telefon. I w każdym, w każdej chwili tak jakby może w tym pulpicie wykonać bardzo dużo ciekawych operacji. Przede wszystkim pulpit ma dwie funkcje. Przede wszystkim pierwsza z nich to jest funkcja informacyjna, a więc Twój pracownik jest w stanie sam sobie sprawdzić, ile pozostało mu urlopu, ile ma urlopu właśnie do wykorzystania. Może sprawdzić, na co się składa, jak wyglądały jego ostatnie wypłaty i co się składało na te wypłaty, tak? Ile miał premii w poszczególnych miesiącach, jakie ma obecnie dane kadrowe odnotowane, czy nie trzeba ich zaktualizować. Może sprawdzić, kiedy kończy mu się badanie B H P, bądź jakieś szkolenie ma do zrealizowania. Tak naprawdę tutaj dużo takich informacyjnych rzeczy się znajduje i pracownik też może z tego pulpitu wygenerować sobie troszeczkę jakichś raportów. W przypadku e, na przykład wypłat może wydrukować sobie pasek e, wypłaty. Drugą funkcją tego pulpitu pracowniczego jest możliwość składania wszelkiego rodzaju wniosków drogą elektroniczną, a więc odchodzi nam tutaj tak jakby problem drukowania pewnych dokumentów i gdzieś ginięcia dokumentów. Pracownik składa wniosek na przykład o urlop bądź wniosek o zmianę kadr- danych kadrowych, wniosek o jakieś różne inne tematy kadrowo-płacowe i w tym momencie ten wniosek ląduje również w, w takiej aplikacji, w takim module dodatkowym jak pulpit kierownika, gdzie jest procedowany. I też pracownik na swoim pulpicie widzi, że złożył w tym dniu wniosek, wniosek ma taki i taki stan, więc jest w stanie na przykład, nie wiem, zadzwonić do kadrowej i, i się zapytać, dlaczego jeszcze ten wniosek u pani oczekuje, tak? Albo jest odrzucony, no to już wie, że nie może liczyć na dany urlop. Także tutaj działa też taka dwutorowa wymiana informacji pomiędzy pracownikiem a przykładowo działem kadr bądź jego kierownikiem. Fajne? Myślę, że fajne rozwiązanie. Przede wszystkim ogranicza Twoją pracę jako kadrowej, która bardzo często jest pracą polegającą na tym, że po raz setny drukujesz pracownikowi jakieś zestawienie, po raz setny odpowiadasz mu na maila, ile mu jeszcze urlopu pozostało, giną gdzieś jakieś jego wnioski, on teoretycznie twierdzi, że go złożył, ty go u siebie nie masz, nie wiadomo co się dzieje, oczywiście sytuacja napięta i najgorsza, najbardziej, naj, najwięcej winna tej sytuacji jesteś ty. Drugim rozwiązaniem, tak jakby tą drugą, tą odpowiedzią na pulpit pracownika jest pulpit kierownika.
I to jest tak jakby narzędzie dla Was jako pracowników działu kadr bądź jako kierowników poszczególnych działów do tego, żeby nad tymi pracownikami mieć jakąś kontrolę, tak? I z tego pulpitu kierownika jesteś w stanie obsługiwać wnioski, którzy, które ci pracownicy składają do Ciebie, na przykład odpowiedzieć na wniosek o urlop bądź jakiś inny wniosek i pracownik w tym samym momencie widzi, jaka jest odpowiedź na Twój wniosek. Dodatkowo jeszcze może otrzymać powiadomienie mailowe. Dodatkowo z tego pulpitu kierownika jesteś w stanie dbać o wszystkie te terminowości związane na przykład z jakimiś szkoleniami bądź badaniami lekarskimi, szkoleniami B H P. Tutaj też wchodząc na konkretną listę widzisz, który pracownik, czy tam którzy pracownicy już ten, te terminy się zbliżają i trzeba ich na te badania wysłać. Także mamy obsługę pracowniczą w postaci wniosków, mamy kontrolę nad tymi pracownikami, dodatkowo też jest taka możliwość. Co jeszcze nam oferuje pulpit kierownika? A mianowicie z tego pulpitu kierownika mamy też wpływ na normy czasu pracy, tak? Czyli możemy z tego miejsca zarządzać czasem pracy naszego pracownika bądź pracowników, zmieniać te normy, odnotowywać jakieś jego nieobecności, poprawiać, korygować ten czas pracy, plus jeszcze oczywiście to może wszystko być spięte razem z czytnikiem R C P, tak? Czyli też widzimy, kiedy pracownik dany się odbijał, kiedy brał przepustkę, kiedy wracał z tej przepustki. Wszystko mamy pod kontrolą w jednym miejscu. Fajne? No myślę, że też super rozwiązanie, bo mamy tak jakby w jednym miejscu dane na wszystkie dane naszych pracowników, podległych nam pracowników. Nie są to gdzieś tam rozproszone dane, nie musimy grzebać w jakichś segregatorach, w papierowej dokumentacji. Wszystko jest w jednym miejscu, obieg dokumentów jest w jednym miejscu, nic nam nie ginie, a my tak naprawdę wszystkie informacje mamy na wyciągnięcie ręki. Jak widzisz, samoobsługa pracownicza daje Ci praktycznie same plusy i myślę, że to jest takie rozwiązanie, które w każdym systemie kadrowym, płaco-, kadrowo-płacowym powinno się znaleźć. Oszczędność e, Twojego czasu, Twojej energii oraz oszczędność nerwów, e, nerwów Twoich pracowników, którzy non-stop muszą gdzieś tam biegać do Twojego działu kadr, e, jest tutaj nieoceniona. E, Szukaj takiego rozwiązania, które to po prostu zawiera i na przykładzie systemu Enova trzysta sześćdziesiąt pięć kadry i płace e, widzisz, że jest to rozwiązanie, które rozwiązuje bardzo dużo Twoich problemów. Nie giną Ci papierowe dokumenty, ponieważ dokumentacja praktycznie cała jest prowadzona w systemie informatycznym. Obieg tych wniosków, wszelkich dokumentów, które kierują do Ciebie pracownicy Twojego działu bądź ogólnie pracownicy Twojej firmy, jest też elektroniczna, więc tutaj nic nie ginie, nie ma żadnych niedomówień, że gdzieś ten wniosek poleciał pod biurko i się u mnie nie znalazł. Dodatkowo Twój pracownik jest w stanie sprawdzić sobie wszystkie dane dotyczące urlopów i odpowiedzi na wnioski online. Tak samo Ty jesteś w stanie kontrolować wszystko za pomocą przeglądarki internetowej bądź nawet telefonu. Serdecznie Cię zachęcam do oglądania naszych kolejnych odcinków serii Renowacje trzysta sześćdziesiąt pięć z C I Computer Install. W kolejnych odcinkach poruszymy tematykę zakupu takiego oprogramowania, takiego modułu kadrowo-płacowego od Enovy trzysta sześćdziesiąt pięć. Poruszymy temat wdrożenia takiego modułu oraz, oraz tego, co po takim wdrożeniu jeszcze możecie czekać jako klienta, jako użytkownika systemu Enova trzysta sześćdziesiąt pięć. Serdecznie też Cię zachęcam do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Jeżeli pojawiły się jakieś już na tym etapie pytania dotyczące modułu kadrowo-płacowego, to też serdecznie zachęcam do kontaktu z nami. Wszelkie dane kontaktowe znajdziesz na naszej stronie internetowej c i komputer kropka p l.